W szaleństwo. Ma to związek z jej śmiercią? Nie. Tak myślałem. Ma związek. Co się stało? Nie mogę powiedzieć. Zabiłaś siostrę. Nie. Zabiłaś ją. Już mnie nie kochasz? Pokochałaś innego? Nie. Postanowiłam wstąpić do zakonu. Do zakonu? Ty? To żart. Wytłumacz mi. Nie mogę. Po prostu poczułam, że Bóg mnie wzywa i pragnę poświęcić mu życie. Na zawsze? Tak. Dlatego wolałam powiedzieć ci od razu. Ale zapomnij o mnie. Poświęcę się Bogu. Spowodowałaś wypadek. Chciałaś się od niej uwolnić. Ucieszyła cię śmierć siostry? Proszę odejść. Nie, Blanko. Ja cię nie oskarżam. Nie jestem Twoim wrogiem. Chcę tylko dotrzeć do Twojej podświadomości i zobaczyć, co się w niej kryje. To ma związek z Twoją siostrą Iwet. Powiedz mi, poczujesz się lepiej. Dręczą Ci wyrzuty sumienia, poczucie winy. Dlatego zmieniasz osobowość. Odrzucasz samą siebie. Chcesz być inną kobietą, bo giniesz się o śmierć siostry. Nie chcę tego słuchać. Uspokój się. Chcę wyjść. Pomocy. Nie dotykaj mnie. Nie dotykaj mnie. Co się tu dzieje? Badałem ją. Proszę go stąd zabrać. Ma pan pozwolenie? Jasne, jestem psychiatrą. Proszę go zabrać. Co mam zrobić? Jestem biegłym sądowym. Nie chcę tu być. Zabierzcie mnie stąd. Ona nie chce tu być. Co mam zrobić? Proszę ją zabrać. Nie mogę badać jej na siłę. To nic nie da. Chodźmy. Wszystko szło dobrze do czasu, gdy zacząłem ją wypytywać o siostrę. To przyczyna jej choroby, gdy ją przycisnąłem, wpadła w histerię. Ale udało mi się wysnuć pewne wnioski. Jakie? Blanka Silva miała coś wspólnego ze śmiercią siostry. Mówiła mi o tym. Kłopot w tym, że nie będzie już ze mną rozmawiać. I nie możesz stwierdzić, że chodzi o przypadek rozdwojenia jaźni? Nie. Nie zdążyłem zajrzeć w głąb jej umysłu. Zablokowała się. Nic więcej nie da się zrobić. Przykro mi Tak czy owak, dziękuję. Trzeba ją obserwować. Radzę zachować ostrożność. Może być niebezpieczna. Zajmij się dzieckiem. Zaraz wracam. Pani godność? Rossio San Roman. Przysięga pani mówić prawdę i tylko prawdę? Przysięgam. Proszę usiąść. Otwieramy posiedzenie sądu w sprawie przeciwko Blance Sylwii, oskarżonej o zabójstwo Viviany San Roman. Adwokat oskarżyciela pomocniczego może przesłuchać świadka. Wysoki sądzie, zarówno pan mecenas, jak i ja nie akceptujemy tego świadka z uwagi na jego pokrewieństwo z doktorem San Romanem. Przepraszam, ale panna San Roman złoży zeznania w sprawie, w której jest sądzona moja klientka, pani Silva. Panna San Roman nie jest z nią spokrewniona i jej zeznania mogą mieć istotny wpływ na wyjaśnienie sprawy. Nalegam, byśmy wysłuchali jej zeznania. Zgadzam się. Proszę. Zadam pani rutynowe pytania, bo uważam, że nie wniesie pani nic nowego do sprawy. Jest pani tylko świadkiem pośrednim. Usted Przepraszam. Nie jestem świadkiem pośrednim. Byłam naocznym świadkiem zdarzeń z udziałem Blanki Silvy oraz Iwet Dorlak. Opowiem o nich i będziecie musieli mnie wysłuchać. Tylko poślugając Blankę będę mógł ją chronić i wyleczyć. Jedynie psychiatra zdoła ją zrozumieć. Ponadto Maita potrzebuje matki. A kto będzie lepszy w tej roli niż Blanka, która ją kocha? Ale czy dobrze robię? Czy nie poświęcam się za bardzo? Nie kocham Blanki. Mogę kochać wyłącznie Mariciuj. A Dobrze wczuła się pani w rolę Nie gram żadnej roli To nie teatr, ale sąd, w którym decyduje się o czyimś losie W tym wypadku o losie dwóch osób Jedną z nich jest pani brat, rzeczywiście Proszę prokuratora o zadanie pytań Tak, wysoki sądzie Kiedy poznała pani Blanka Silva? Kiedy wróciłam ze szpitala, w którym leżałam po wypadku, czy zatrudnienie panny Sylwy było naprawdę uzasadnione? Oczywiście. Była gubernantką mojej bratanicy. Dziewczynka miała przecież matkę, babkę, panią Montenegro i panią. Ja byłam w szpitalu. Babka zawsze miała zły wpływ na moją bratanicę. A matka została uznana za zmarłą. Ponadto Blanka ją uczyła. Dziewczynka nie chodziła do szkoły? Nie. Mój brat zabrał ją ze szkoły, bo była znerwicowana. Dlaczego? Jej babka, Onelia, chciała ją nastawić przeciwko ojcu obwiniła go za śmierć matki małej. Oczywiście niesłusznie, bo Viviana nie zginęła. Udawała zmarłą, by uwolnić się od zobowiązań i cieszyć wolnością. Mogę kochać tylko jedną kobietę Marićuj. Este sentido al hablar, y solo escucha. chú ý